Wrócę do bramek, a więc mamy różnego rodzaju bramki, gdzie styki powodują stan na wyjściu. Wyjście jest oznaczane symbolem X, a styki nasze są oznaczane symbolami A i B. I mamy bramki typu NOT, AND, NAND, OR, NOR, XOR i XNOR. Ja dzisiaj omówię tylko te najważniejsze bramki. Co jeszcze jest istotne? W wielu programach będzie tak, że jeżeli mamy zaprzeczenie, to jeżeli mamy zaprzeczenie bramki, to z prawej strony będziemy mieli takie kółeczko, tak jak tutaj w przypadku bramki NAND. Nie wiem, czy widzicie. Później, jeżeli mamy bramkę NOR, to też zobaczcie, z przodu jest takie kółeczko. Po tym możemy poznać, że jest to zaprzeczenie bramki. To jest bramka OR, a to jest jej zaprzeczenie. Symbol różni się tylko tym kółeczkiem. To jest bramka XOR, a to jest zaprzeczenie bramki XOR, tak? Też różni się tylko tym kółeczkiem. To jest bramka AND, a to jest zaprzeczenie bramki AND. Różni się tylko i wyłącznie tym małym kółeczkiem. Więc z lewej strony są wejścia, które nazywamy stykami, a z prawej strony cewki, które nazywamy wyjściami, tak? I teraz przejdę do programu, do obsługi sterownika. Ja Wam wytłumaczę, na czym te bramki polegają. Dobrze. Zobaczcie. Zaczniemy od bramki AND. Bramka AND działa tak, że stan wysoki na wyjściu, czyli na cewce, jest dopiero wtedy, jak na dwóch stykach też mamy stan wysoki. Jeżeli mamy stan niski na którymkolwiek wejściu, na którymkolwiek styku, to na wyjściu również będzie stan niski w bramce AND. Jak wygląda konstrukcja takiej bramki? Więc konstrukcja takiej bramki wygląda tak, że mamy dwa styki. Pierwszy sobie nazwiemy powiedzmy I0 i nazwiemy go w komentarzu jedynką. Drugi styk mamy, nazwiemy go I1, w komentarzu nazwiemy go dwójką, tak? I teraz zobaczcie, i teraz lecimy do naszej cewki, czyli do naszego wyjścia. I mamy zwykłe wyjście, też je zaadresujemy jako Q0, tak?
Nie nazywam, bo tylko jedno wyjście będziemy używać. I teraz zobaczcie, przejdźmy do symulacji. Zobaczcie, włączę symulację naszej bramki. Mówimy cały czas o bramce AND. I zobaczcie, zasymuluję. Pierwszy styk jest w stanie wysokim, nic się nie dzieje. Nasza cewka jest w stanie niskim. Drugi styk robimy w stanie wysokim i nasza cewka przechodzi również w stan wysoki. Czyli suma tych styków, koniunkcja powoduje stan wysoki cewki, tak? Dobrze. I tak wygląda bramka AND, ta, czyli zobaczcie, dwa zera na stykach nic nie powodowały. Stan wysoki na jednym styku też powodował 0 na wyjściu. Dopiero koniunkcja, czyli jakby mnożenie tych dwóch, ustawienie ich szeregowo spowodowała. O zadaniu domowym powiem później. Teraz sobie zrobimy bramkę. A, mamy cały czas tutaj, dobra. Teraz sobie zrobimy bramkę OR. Zobaczcie, to jest bramka OR. I bramka OR wystarczy jeden styk, aby nasza cewka była w stanie wysokim, tak? Więc przejdę do trybu online, symulację włączę i teraz zobaczcie, wystarczy jeden styk i cewka już jest w stanie wysokim, tak? Jeżeli dwa styki będą w stanie wysokim, to ten sygnał również z lewej strony przeleci nam na prawą i wykona stan wysoki na cewce, tak? Ten styk sobie wyłączę i zobaczcie, dalej cewka jest w stanie wysokim, tak? Więc to jest bramka XOR, czyli zobaczcie, wystarczy jeden styk w stanie wysokim, żebyśmy mieli stan wysoki na cewce. I tak wygląda konstrukcja tej bramki w WinLDR-ze. Przejdźmy do naszej bramki. Bramka OR, czyli zobaczcie, wystarczy jeden ze stanów wysokich na styku, żeby na cewce pojawił się stan wysoki. Widzicie? Widzicie, tak? To teraz zrobimy sobie kolejną bramkę. Teraz sobie zrobimy bramkę XOR, tak? I to będzie ostatnia bramka, którą dzisiaj przerobimy. Bramka XOR, ta bramka. Zobaczcie, Ta bramka w matematyce nazywana jest alternatywą. Ten albo ten. Nie może być ten i ten. Jest albo ten, albo ten. Czyli w takim wypadku jeden ze styków musi być w stanie niskim, a drugi w stanie wysokim. Wtedy mamy logiczną jedynkę na cewce, na wyjściu. Jeżeli mamy dwie logiczne jedynki, to stan jest zerowy na cewce. Jeżeli mamy dwa stany niskie na styku, na stykach, to również na cewce mamy stan zerowy, tak? Zobaczcie, konstrukcja tej bramki wygląda trochę inaczej. Wyłączę symulację. Gumką sobie wykasuję. Przejdę do zaznaczania. Dobrze. Zobaczcie, tak wygląda bramka XOR, z tym, że jeden ze styków jest stykiem w stanie niskim, czyli musimy mieć jego zaprzeczenie. Tak wygląda zaprzeczenie w WinLDR-ze. Tu mamy styki, tu mamy cewki i te zaprzeczenie robię pochylnikiem, ale ewentualnie wybieram z Basica styk normalnie zamknięty, tak? I teraz zobaczcie, przejdę do symulacji. Przejdę do symulacji, zobaczcie, te styki, ponieważ są zamknięte, są w stanie niskim, przepuszczają sygnał, tak? Są normalnie zamknięte, tak? Tak jak macie włącznik światła i jak on jest włączony, to światło się pali, więc te są włączone, tak? A te dopiero trzeba włączyć, tak? Więc zobaczcie, jestem w symulacji, wezmę dwójkę w stan wysoki i nasza cewka również przechodzi w stan wysoki, tak? Albo w drugiej konfiguracji wezmę jedynkę w stanie wysokim, również cewka przechodzi w stan wysoki. A teraz zobaczcie, tu zrobię stan wysoki na jedynce, widać, że tu jest stan wysoki, bo to jest ten sam styk. To i ta jedynka to są te same styki, tylko tu jest ona normalnie zamknięta, a tu jest normalnie otwarta, więc widać, że on osiągnął stan wysoki. Widać, że on osiągnął stan wysoki i teraz zobaczcie, mamy tak, stan wysoki na jedynce i stan niski na dwójce. I mamy sygnał nam dochodzi do cewki, cewka jest w stanie wysokim. Zrobimy stan wysoki również na dwójce.
Widzicie, tu też jest stan wysoki na dwójce, więc mamy sytuację, gdzie na pierwszym styku i na drugim styku mamy stan wysoki, a cewka jest w stanie niskim, tak? I tak wygląda ta bramka, to jest bramka XOR, czyli albo ten, albo ten, tak? To jest alternatywa, tak? Więc przy dwóch stanach niskich będzie stan niski na cewce, przy dwóch stanach niskich na stykach i przy dwóch stanach wysokich również będzie stan niski na cewce, tak? I tak wygląda konstrukcja tej bramki XOR. Dobrze. Tyle może na dzisiaj wystarczy, ok? Ponieważ no, to jest pierwsza lekcja z bramek logicznych dla klasy pierwszej TMG. Dlatego nie chcę was, że tak powiem, zamęczać. To na początek wystarczy. Zobaczcie, ja wam w zadaniu domowym dałem link do programu Atanua. Ten program wystarczy ściągnąć sobie z tej lokalizacji, którą wam wskazałem w zadaniu domowym i ten program, nie trzeba go instalować, jego wystarczy położyć gdzieś na dysku i uruchomić poprzez przyciskiem setup. I teraz zobaczcie, tu mamy trzy bramki, tak? Tu mamy trzy bramki. To jest bramka XOR, tak? Gdyby tu było kółeczko, to byłaby to bramka XNOR, bo te kółeczka z przodu mówią o zaprzeczeniu bramki. Tu mamy bramkę logic NAND, czyli logiczne zaprzeczenie AND-u, tak? Czyli stan wysoki będzie jak na którymkolwiek ze styków albo na dwóch stykach będzie logiczne 0 i tu jest w ogóle zaprzeczenie. To jest zaprzeczenie, to jest bramka jednoargumentowa, gdzie mamy zaprzeczenie przełącznika drugiego, tak? Czyli jak on jest wyłączony, to my mamy sygnał wysoki. To jest nic innego jak tutaj te nasze zaprzeczenie styku, tak? Więc zobaczcie, mamy tutaj trzy bramki i jednocześnie wam wysłałem sześć bramek do programu Atanua. Macie je spakowane w zipie. Musicie je rozpakować i tu jest na przykład, mówimy o bramce piątej, ona jest trzyargumentowa. No i mamy tak, na cewce mamy stan niski, a na stykach mamy tylko styk zerowy w stanie wysokim, a jedynka i dwójka są w stanie niskim. I robimy taką tabelę prawdy sobie w Excelu. Bramka piąta, czyli tutaj, czekajcie jeszcze, czyli tutaj tutaj mam źle oznaczone, bo to jest i1, i2, i3, a tam mamy od zera, tak? No więc tu sobie zrobimy I 0, 0. Tu zrobimy sobie i 1, 1 i tu sobie zrobimy i 2. Tak, i mamy tak samo jak w naszym programie. Widzicie, ta adresacja jest 0, 1, 2. No i robimy, na zerze mamy logiczną jedynkę, tu mamy 0 i 0 i 0 na wyjściu, tak? Teraz drugi stan, tak? Więc drugi stan sobie przełączymy logiczną jedynkę na styku pierwszym i mamy stan wysoki na cewce, tak? Więc robimy drugi, że tak powiem, sytuację. Tu jest 1, na jedynce jest 1, tu jest 0, tu jest 1, tak? Teraz następny, tu mamy stan wysoki na styku, stan wysoki na styku drugim i też mamy stan wysoki na cewce i robimy tak. Tu wszędzie będą jedynki, 1, 1, 1 i tu jest 1, tak. Teraz spróbujmy sobie inaczej zrobić. Teraz sobie zrobimy, powiedzmy, wyłączymy jedynkę i mamy 1, 0, 1. Robimy taki układ. 1, 0, 1 i na wyjściu też jest jedyneczka, tak? Następny układ. Robimy 0, 0, 1 i też jest jedynka na wyjściu, tak? Wypełniamy tabelę prawdy. 0, to się nazywają tabele prawdy. 0, 1 i tu jest jedynka na wyjściu, tak? No dobrze, to teraz zrobimy wszędzie zera. Wszędzie zera zrobimy i też mamy jedynkę na wyjściu, tak? Bo tu mamy dwa zaprzeczenie. Zaprzeczenie not, a tu jest bramka AND z zaprzeczeniem, tak? Jak najedziemy na bramkę, pojawia się nam nazwa bramki, tak? Więc wszystkie zera robimy. 0, 0, 0 i tu jest jedynka, tak? Czy coś żeśmy pominęli? Tak, pominęliśmy tutaj, kiedy mamy 0 na zerze i jedynkę na jedynce i sobie taki układ zaraz zrobimy. 0, 1, 0 i sprawdzimy, co będzie na wyjściu. 0, 1, 0 i widzicie, i mamy 0 na wyjściu, tak?
Mamy 0 na wyjściu. I teraz zostaje nam 2 zera, 2 zera na pierwszych stykach, czyli tu 0, tu 0 i teraz jedynkę na drugim styku, czyli zobaczcie 0, 0 i tu jedynka i jest stan wysoki, tak? No i mamy tabelę prawdy wypełnioną i tak macie zrobić 6 przykładów, tak? Ja kończę w tej chwili nagrywanie naszego spotkania.